Premier Słowacji ostrzegł, że Unia Europejska i NATO rozważają wysłanie wojsk na Ukrainę. Jednocześnie prezydent Francji mówi wprost o tym, że NATO może wysłać swoje wojska na Ukrainę. To ja mam taką propozycję do Francji, do Niemiec, do Holandii, do Danii, do państw ogólnie Europy Zachodniej. Jeśli chcecie wysłać wojska na Ukrainę, no to wyślijcie swoje wojska w pierwszej kolejności. Francuskie, duńskie, holenderskie, niemieckie. Bo kiedy trzeba było pomagać, wysyłając sprzęt wojskowy, to byliście na końcu. Polska była pierwsza. Więc teraz możecie się wykazać, żeby to wasi żołnierze ginęli na Ukrainie, a nie polscy żołnierze, bo Polska pomogła już bardzo, bardzo dużo i bardzo dobrze, bo życzymy Ukrainie zwycięstwa z Rosją, zwycięstwa z Putinem, ale jeśli chcecie kogoś wysyłać, to wysyłajcie swoich żołnierzy.